Zadanie ósme. Zadanie ósme jest tutaj i mamy tak, zbiorem wartości funkcji f, czyli tej funkcji tutaj przedstawionej na tym rysunku, jest przedział od minus nieskończoności do zera włącznie lub od zera do czwórki włącznie, jest to przedział obustronnie zamknięty, lub od minus czwórki do plus nieskończoności przedział lewostronnie zamknięty, lub od czterech do plus nieskończoności przedział również lewostronnie zamknięty. Żeby wyznaczyć zbiór wartości funkcji, zwłaszcza jeżeli mamy podany rysunek tak jak tutaj, to tylko wystarczy ten zbiór wartości funkcji odczytać z rysunku. Tylko tutaj musimy pamiętać o tym, czym jest zbiór wartości funkcji i w tym miejscu tutaj masz podaną definicję zbioru wartości funkcji. Zbiorem wartości funkcji nazywamy zbiór tych elementów ze zbioru y, które zostały przypisane elementom ze zbioru x. I w momencie, w którym mamy podany rysunek, to z rysunku zbiór wartości funkcji odczytujemy tak naprawdę z osi y, czyli tutaj z tej osi pionowej. I zwróć uwagę, że wykres zaczyna się tutaj od y równego minus cztery wzwyż, czyli będzie to od minus czterech do plus nieskończoności. Dlatego tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.